Raz możesz użyć pomidora, odpowiadasz tylko tak lub nie.
Wszystko jasne.
Rozumiem.
Tak. W Ekstraklasie trudno mi było przywyknąć do długiej zimowej przerwy. Dla piłkarzy w Szkocji to najbardziej pracowity okres w sezonie.
Tak.
Na pytanie, czy w okresie świąteczno-noworocznym powinno grać się tyle spotkań, odpowiadam...
Tak.
Choć ze swoim ojcem chodziłem na mecze Premier League w latach osiemdziesiątych, to takiej awantury jak w przerwanym meczu Piasta z Górnikiem Zabrze nie widziałem nigdy w życiu.
Nie.
Kibic, który wbiega na murawę w trakcie meczu, powinien mieć dożywotni zakaz stadionowy.
Tak.
Odpadnięcie z Bate Borysów do dziś śni mi się po nocach.
Jeszcze raz? Again?
Odpadnięcie z Bate Borysów do dziś śni mi się po nocach.
O, nie, tak.
Jeszcze większym koszmarem jest wspomnienie dwumeczu z F C Ryga.
Tak.
Nie widziałem w swojej karierze piłkarza, który lepiej grał głową niż Mark Hateley.
Tak.
Mam nadzieję, że to ostatnie pytanie o mojego tatę lub dziadka. Szczerze mówiąc, te ciągłe porównania już mnie trochę irytują.
Tak.
<laughs> Gdyby Reading zgłosiło się do Piasta z propozycją wykupienia mnie, moja odpowiedź brzmiałaby:
Pff, pomidor.
Waldemar Fornalik powinien jeszcze dostać szansę poprowadzenia reprezentacji.
Tak.
z trenerem Waldemarem Fornalikiem szybko złapałem wspólny język, obaj mamy angielskie poczucie humoru.
Tak.
Polska ekstraklasa jest silniejsza od szkockiej.
Tak.
W walce o Mistrzostwo Polski kluczowa była presja. My jej zupełnie nie odczuwaliśmy.
Jeszcze raz?
W walce o Mistrzostwo Polski kluczowa była presja. My jej zupełnie nie odczuwaliśmy.
Tak.
Gerard Badia to najweselszy piłkarz, jakiego poznałem w karierze.
Nie.
Na ostatniej gali Ekstraklasy pokazaliśmy, że mistrzowską formę prezentujemy nie tylko na boisku, ale również na parkiecie.
Tak.
Dziwię się, że nie byłem nominowany do nagrody najlepszego pomocnika poprzedniego sezonu.
Tak.
Nagrody zgarniał Joel Valencia, ale bez mojej pracy nie miałby szans na statuetkę.
Nie.
A propos, Joel Valencia popełnił błąd, idąc do klubu Championship. To nie jest dla niego odpowiednia liga.
Nie.
Zdarzało mi się słownie prowokować rywala na tyle skutecznie, że wyleciał z boiska.
Nie.
Dzięki moim kontaktom Piast zagra zimą sparring z Rangers F C.
Tak. Nie wiem, nie. Nie wiem.
To było ostatnie pytanie.